Witam, witam. 14 luty, walentynki, król Bitcoin i królowa Ethereum. Blisko bardzo ważnych poziomów psychologicznych. Co się dalej wydarzy? Czy te poziomy zostaną osiągnięte, przebite? Czy będą tak silnymi magnesami, które odepchają cenę? Zaraz przejdziemy do wykresu. Popatrzymy, co nam podpowiada analiza techniczna. Ostatni materiał wideo. 11 luty, jest 14, 3 dni minęło. Tankowanie paliwa było z pączków. No i coś to tankowanie pomogło lekko, ale jeszcze szału nie ma. Szału nie ma, gdyż są bardzo ważne opory techniczne. Dzięki za komentarze. Dzięki za pozytywne łapki. Coś tutaj porysowałem tak według analizy. Prawdopodobieństwo, że cena tutaj rozbudowuje układ korekty na fali czwartej, tak? Tu mamy 1, 2, prawdopodobnie 3, 4, no i atak mógłby zostać być przeprowadzony na 50 tysięcy dolarów, tak? Bardzo silny poziom psychologiczny, 50 tysięcy, równa cena, połowa 100 tysięcy. No i jakby to było? Moje hipotezy póki co zgodnie rynek tutaj porusza się. Korekta prosta, czyli 3, 4 bądź A, jeszcze tego nie wiedziałem tutaj, TB jeszcze może przejść wyżej nawet, ponieważ 127,2 opór techniczny jeszcze nie został wybity. Także 3, fala A, fala B, cofnięcie do pędzącej, troszeczkę mało realne, takie. Także druga wersja, że mamy już 3, szybkie 4, korekta prosta i mamy 1, 2 i już w fali piątej, czyli 1, 2, być może 1, 2 mniejsze i ta trójka w trójce w fali piątej, trochę się namieszało, ale mogłaby tutaj technicznie rozjechać te opory, jeżeli jest popyt taki silny, tak? Jeżeli jest taki silny, zejście korekcyjne niewielkie i atak o przebicie, a tu jest bardzo silny opór techniczny, także nie wiem, jak to wyjdzie. Zobaczymy. Mocna świeca tutaj, która wybiła ważny poziom, czyli ostatni swing fali B. Widzimy bardzo mocne tutaj wybicie. Jeżeli doszłoby do korekty, to myślę, że ten tutaj rejon jest bardzo fajnym wsparciem. Z tego rejonu kolejny atak, tak? Chociaż cena, widzimy, próbuje coś tam jeszcze robić, ale tu mamy cały rejon Obstawiony przez sprzedających, czyli przez tłustych niedźwiedzi. Dobra, wskakujemy sobie tutaj na MT4, patrzymy, co się dzieje. Hipoteza była ustalana, pamiętacie, tak, do płaskiej bądź wybicie, zwrot ceny do pędzącej. Pomierzymy, sprawdzimy, czy to jest układ dla korekty pędzącej, czy według mojego technicznego podejścia jest zgodny, czy jeszcze nie. Dobra, tu jest wybicie, potwierdzenie. Minimalne zejście dla korekty pędzącej 70,7 mierzenia. Cena zeszła do 61,8. Dla mnie za mało, tak? Według moich analiz technicznych, tak? Według mojego podejścia jest to zbyt małe zejście korekcyjne. Bym uznał tutaj jako zejście korekcyjne na fali czwartej dla korekty pędzącej. Tak, jeżeli ktoś uznaje, może być dla niego pędząca, dla mnie jest to tutaj nie to. Dla mnie jest to kolejne 1, 2 w fali piątej. Tak, tak jak było tam na TradingView ustalone. Oporuje nam 127,2. Skąd się wzięło? Łatwe mierzenie. Zobaczcie, 127,2 jest perfekcyjnie, idealnie. Tak, idealnie cena ma tutaj opór 127,2. Skąd, tak jak powiedziałem, mogłoby być techniczne zejście, tak? To jest tylko analiza techniczna, to nie jest wróżenie, to nie jest coś takiego, że tak ma być, tylko tak działa analiza techniczna, tak? Takie zejścia techniczne były też już w przeszłości, dlatego jest prawdopodobieństwo, że być może to się zdarzy, chociaż mało prawdopodobne, według mnie, tak? Mało prawdopodobne, bardziej 1, 2, 3, być może cofnięcie 4, gdyż w fali piątej można założyć, że korekta na fali czwartej może zachodzić na impuls fali pierwszej. To jest tylko dopuszczalne według moich zasad w fali piątej, tak? I tu jest właśnie fala piąta i to by mogło być dopuszczone. Sprawdźmy w takim razie, ile mogłaby zejść ta cena. Scenariusz taki bardziej awaryjny, ale jak wiemy, to jest rynek. Wszystko może się zdarzyć.
Także takie zejście musiałoby być aż do okolic 44 tysiące. Nie, co ja mówię, tutaj 77, 30, 46 tysięcy, 46 300. Takie cofnięcie ceny dopiero dałoby tutaj układ korekty fali czwartej dla korekty pędzącej, tak? Ale czy tutaj się cena tyle cofnie, tak? Mocna świeca popytowa, raczej chcą tutaj przełamać te bariery według mnie. Także takie cofnięcie, taka hipoteza bardziej awaryjna. Według mnie, tak jak powiedziałem, mamy 1, 2. Cena pcha się tutaj w fali trzeciej, fali piątej do układu czarnego. I tam jeszcze będzie jeden układ piątka, tak? Piątka tutaj dla oznaczeń tych zielonych. Także wykańczanie już tutaj trendu wzrostowego. Być może jakieś zamknięcie, znaczy trend wzrostowy długoterminowy będzie trwał, ale może nastąpić zamknięcie układów przez dużą zwałę korekcyjną, bądź ta fala piąta jeszcze się rozbudowuje i będzie jeszcze taka wydłużona, tak jak wcześniej Wam mówiłem. Na razie cena walczy, silne opory. Przejdźmy sobie teraz tutaj do Painta. Tu mam rozrysowane, jak to wygląda aktualnie, tak? Jesteśmy w tym miejscu przed tym właśnie poziomem psychologicznym 50 tysięcy dolarów, tak? Załóżmy, że to jest 50 tysięcy dolarów, cena jest blisko, się pcha. Także od początku. Impuls fali pierwszej u mojego brokera do 19 474 dolarów. Korekta na fali drugiej, długa w czasie do 3121,90. I impuls fali trzeciej, bardzo impulsywny, do 42 017,5 dolara, czyli impuls w cenie 38 895,6 dolarów, tak? Od fali drugiej do fali trzeciej. Korekta na fali czwartej, dużo szybsza w czasie niż korekta fali drugiej, do 28 812,5 dolara, tak jak mówię, u mojego brokera. I teraz, zakładając, że fala piąta będzie równa fali pierwszej, tak? Czyli tej fali. Fala piąta wychodzi na 48 286,5 dolara, tak? To jest tylko podejście takie techniczno-analityczne i to wcale nie musi tak być, tak? To jest takie podejście, że równość fal, czyli fala piąta, zróbmy sobie tutaj piątkę, żeby było wiadomo, o co chodzi. Trochę za mała do tych wszystkich moich piątek. 36 niech jest. Tak, czyli fala piąta, jeżeli byłaby równość fal, czyli równość fali pierwszej od dołka fali czwartej i tu będzie piątka równością 1 do 1, 48 286. Mówiłem wcześniej o przedłużeniu, tak? Czyli przedłużenie fali piątej o 161,8% fali pierwszej, tak? Czyli fala pierwsza od dołka wydłużona o 161,8, cena 60 763, tak? To jest wszystko wyliczone matematycznie. Czyli mamy dwa zakresy. Co zrobi cena, co zrobi rynek, my tego nie wiemy, jak rozbuduje. Wiemy natomiast, w którym jesteśmy momencie. Jesteśmy przed 50 tysięcy. Jeszcze raz wróćmy. 3, 4, 1, 2 i jeżeli to by się mogło rozbudowywać, czyli podejście, nic nie rysuję to, ołówek, krechy, czarne, rozmiar, czyli rozjechanie 50, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeżeli ma być wydłużona, coś tu się dzieje, to wtedy wydłużenie fali i kolejne raz, dwa, trzy, cztery i 5, czyli fala piąta byłaby wydłużona o 161,8 do, załóżmy na równo, do 60 tysięcy dolarów. To jest tylko podejście matematyczno-techniczne, tak? To nie jest coś na pałę, że tak mi się podoba. To jest według analizy technicznej, według poziomów Fibonacciego, czyli wydłużenie 1 do 1 dla fali piątej, bądź przedłużenie do 161,8 dla fali piątej. Jak wyjdzie, ja tego nie wiem, tak? Kwestia, czy zostanie rozjechany ten poziom psychologiczny 50 K w walucie zielonej. Jeżeli zostanie rozjechany, tak jak powiedziałem, prawdopodobnie rozbudowanie wydłużonej fali piątej. I ta piątka może wyjść tu, ale nie musi, tak? Co będzie? Ja tego nie wiem. Rynek wie, grubasy wiedzą i jak wiemy, zakupy przez Elona Muska, tak, pociągnęły tutaj tą cenę. Także ta piątka, czy miałaby się zakończyć tutaj na tym poziomie? Być 1 do 1 fali pierwszej, tak? I następuje większa korekta w cenie, która będzie większa niż zejście na fali drugiej. Nie opisałem tutaj, ale to było chyba w okolicach tam 16 tysięcy z kawałkiem, tak? Czyli cofnięcie się ceny więcej niż 16 tysięcy, jakieś 20 tysięcy, nawet do 30 tysięcy. No raczej mało realne według mnie, tak? No skoro takie grube, no nie ryby, tak? Wieloryby kupywali tutaj w tych miejscach, no to chyba nie po to, żeby tutaj się cofać, także oni mają tracić, oni nie stracą, oni pchają tą cenę coraz wyżej i będą pchali. Także według mnie najbardziej realna hipoteza dla fali piątej, wydłużenie fali piątej w stosunku do fali pierwszej o 161,8 jest najbardziej realne, tak? Nawet może być do 200%. Ale już ja nie chcę tutaj tak cukierkować, żebyście sobie nie brali tego do głowy, że tak ma być, że tak będzie, bo MJ tak powiedział, więc trzymamy tam. Zobaczymy możliwość prowadzenia pozycji po korektach. Korekta, korekta, wybicie, potwierdzenie. Stop loss ląduje tu, czyli prowadzenie po korektach na wydłużeniu fali piątej. Każdy oczywiście ogarnie to po swojemu. Jak to wyjdzie? Myślę, że tutaj za jakiś czas nam rynek odpowie. Szybko spójrzmy jeszcze na królową Ethereum, co ona świruje. Nie to. Ethereum. Mamy co? 1, 2. Kolejne podfale. Widzicie, dołki są coraz tutaj wyższe. 2000 jest w zasięgu technicznie realnym. 2000, o, tu jest 2000, także dużo to nie brakuje. Czyli mamy 3, 4 i też Ethereum jest w fali piątej, ale fali trzeciej, tak? Czyli mamy 1, 2, kolejne 1, 2 już niższego rzędu.
Nadal może być to A lub 2, czyli fala trzecia. Kolejne być może tutaj mniejszego rzędu 1, 2, czyli niższego rzędu. No i królowa chce prawdopodobnie też zaliczyć 2000, tak? Czyli król 50 tysięcy do zaliczenia, królowa 2000 do zaliczenia. No i co? Czekamy, co z tym wyjdzie. Prawdopodobnie, jeżeli cena tutaj wybije ten szczyt, potwierdza kolejną korektę, tak? I powolne jakieś takie ruchy wzrostowe w kierunku tych 2000. Także jak widzimy, król i królowa przed bardzo ważnymi, bardzo ważnymi oporami cen psychologicznych, tak? Można zaznaczyć 2000 dolców. Bardzo ważny poziom psychologiczny. Widzimy tutaj już takie te korekty są mniejsze. Nie ma takich świec bardzo impetowych. Mniejszy impet się robi tutaj przed tymi oporami. Zobaczymy, co wyjdzie. XRP co zrobiło? Według naszych założeń, pamiętacie, dotarcie do tej strefy żółtej wyznaczonej bądź wyżej, tak mówiłem, tak, bądź wyżej i wtedy być może jakaś troszeczkę większa korekta, ponieważ ta korekta tutaj prowadzi ten trend wzrostowy. Ona już została tutaj szarpnięta, czyli ona już się nie liczy. Jeżeli cena wybije szczyt, ma kolejną, większą korektę i tak jak mówiłem, popyt tutaj walczy i popyt się nie poddaje. Widzimy tą walkę. Są problemy techniczne, 77 podejścia. Było mówione, że ta strefa będzie mocno tutaj pilnowana przez sprzedających. Cena nie wybiła jeszcze tutaj tego szczytu. Powinna wyjść, potwierdzić. Jeżeli cena wyjdzie, potwierdzi, ma większą korektę tutaj wtedy wzrostową. Na razie nie wybiła, nie potwierdziła, także prawdopodobne zejście korekcyjne niżej do strefy popytu. Być może Wtedy kolejny atak. I tak jak mówiłem, tu będzie trudno to przejść. Ale jak zaznaczyłem, nadejdzie ten dzień, gdzie to, co mówiłem, zostanie wyłamane i potwierdzi się układ korekty płaskiej fali drugiej i XRP jest gotowe na loty na bardzo, bardzo wysokie poziomy, czyli półki cenowe. Tak wygląda ten układ. Czekam na ten dzień wybicia 100% potwierdzenia tej korekty. Czy to nastąpi? Zobaczymy. No i tyle. Nic tu więcej nie będę kombinował. Wiemy, o co chodzi, jak to wyjdzie. Kwestia, myślę, czasu i będziemy wiedzieli, czy cena jeszcze się cofnie do tego rejonu i będzie jeszcze atak, kontynuacja wydłużonego układu pięciofalowego, tak jak powiedziałem, 60 tysięcy. Te targety były naniesione wcześniej, ja te wyliczenia robiłem dopiero dzisiaj, także to wszystko się może zmienić. Czy nastąpi, tak jak powiedziałem, głębsze cofnięcie do układu korekty pędzącej? Tak, czyli te zejście bardziej już głębsze. Szybko jeszcze sobie odmierzę tutaj, sprawdzę, dokąd by musiała się cena cofać. Tu jest rejon cofnięcia 46 400, okolice tej ceny, tak, żeby nie wybić tego dołka, żeby cały czas te dołki były na wyższych poziomach. Także mamy dwie wersje. Jaka wersja będzie wykonana przez cenę? Ja tego nie wiem. Podeszłem do tego czysto technicznie, bez żadnego zgadywania, bez żadnego kombinowania, że tak mi się podoba. Analiza techniczna jest analizą techniczną. Rynek zrobi to wszystko po swojemu. Dobra, tyle na dziś. Do usłyszenia. Cześć.